Witajcie w najnowszym przeglądzie wydarzeń, które kształtują globalną rzeczywistość. Donald Trump ponownie na scenie międzynarodowej, rzucając wyzwanie dotychczasowej strategii Zachodu wobec konfliktu w kraju na mapie cztery cztery. Były prezydent Stanów Zjednoczonych w serii ostatnich oświadczeń składa deklaracje, które mogą całkowicie zmienić dynamikę wojny i perspektywy pokoju w Europie Wschodniej, wzbudzając nadzieję, ale i liczne kontrowersje. Ale czy jego wizja globalnego porozumienia, a także zapowiadane spotkanie z Władimirem Putinem na Alasce, jest w ogóle realistyczna w obliczu tak skomplikowanej sytuacji? Czy to rzeczywiście droga do zakończenia wyniszczających walk, czy jedynie kolejna odsłona politycznych rozgrywek, mająca na celu wzmocnienie jego pozycji politycznej w kraju w perspektywie przyszłych wyborów? Za chwilę ujawnimy, dlaczego Europa drży na myśl o konieczności ograniczenia wsparcia dla regionu, a wewnętrzne podziały w kraju na wschodniej granicy pogłębiają się w niepokojącym tempie, zagrażając jego jedności i morale społeczeństwa. Dowiemy się, jak te zjawiska wpływają na realne szanse na szybkie zakończenie działań wojennych i jakie mogą mieć konsekwencje dla każdego z nas, dotykając bezpośrednio naszych portfeli i wpływając na codzienne życie w Europie i poza nią. Stawka jest ogromna, a konsekwencje niepewności rosną z każdą godziną, w miarę dynamicznego rozwoju niestabilnej sytuacji. Od decyzji politycznych, które zapadną w najbliższych dniach i tygodniach na najwyższych szczeblach władzy, zależy, czy konflikt w północnym regionie Morza Czarnego będzie trwał przez kolejne dziesięciolecia, stając się chronicznym problemem globalnym. Taki scenariusz oznaczałby niekontrolowany, wyniszczający chaos na niespotykaną skalę. Mamy na myśli eskalację lokalnych starć, dramatyczne rozprzestrzenienie się działań partyzanckich oraz ryzyko wybuchu wyniszczających wojen domowych w regionie, co miałoby dalekosiężne, katastrofalne skutki dla całego kontynentu. To bezpośrednio wpłynie na bezpieczeństwo globalne, stabilność ekonomiczną, a także na ceny energii, dostępność podstawowych towarów w sklepach i ogólną stabilność finansową każdej rodziny, niezależnie od jej miejsca zamieszkania. Wojna na granicy, która trwa bez widocznego końca, to nie tylko abstrakcyjny problem na mapie. To realne, namacalne zagrożenie dla pokoju i dobrobytu, które może dotknąć każdego z nas w postaci wzrastającej presji inflacyjnej, poważnych problemów z globalnymi łańcuchami dostaw czy konieczności adaptacji do nowej, niepewnej i ciągle zmieniającej się rzeczywistości geopolitycznej, pełnej wyzwań.
Donald Trump złożył ostatnio szereg niezwykle istotnych oświadczeń dotyczących trwającego konfliktu w kraju na granicy z Federacją Rosyjską. Jego wypowiedzi koncentrowały się na przyszłych spotkaniach z Władimirem Putinem, ale także na ostrej, bezpośredniej krytyce pod adresem Wołodymyra Zełenskiego oraz na analizie, jego zdaniem, ograniczonych możliwości Europy w obliczu obecnego, głębokiego kryzysu. Cała sytuacja rozwija się w kontekście coraz częstszych, choć wciąż niepotwierdzonych w pełni, doniesień o możliwych rozmowach pokojowych, choć towarzyszą temu głębokie obawy o realne możliwości Europy w zakresie wspierania kraju u zbiegu dróg. Już jedenastego sierpnia, komentując potencjalne przyszłe spotkanie z Władimirem Putinem, Trump pierwotnie zasugerował, że zamierza osobiście udać się do Rosji. Jednakże później jego doradcy i przedstawiciele wyjaśnili, że chodziło mu raczej o zajęcie się Rosją, co w jego retoryce oznacza podjęcie konkretnych, stanowczych działań dyplomatycznych i negocjacyjnych, mających na celu uregulowanie sporów. Prawdopodobnym miejscem tego wyczekiwanego spotkania z Putinem jest Alaska, co ma podkreślić odległość, neutralność lokalizacji i symboliczny charakter tego spotkania z dala od zgiełku europejskich stolic. Trump wyraził niezachwianą chęć zorganizowania spotkania nie tylko z Putinem, ale także pomiędzy Putinem a Zełenskim, sugerując wręcz format trójstronny z jego aktywnym udziałem jako kluczowego mediatora, co miałoby przyspieszyć proces pokojowy. Były prezydent widzi siebie w roli skutecznego rozjemcy, zdolnego, jak twierdzi, do szybkiego rozwiązania globalnego impasu, co ma odwrócić uwagę od obecnej administracji i podkreślić jego polityczne zdolności. Warto zauważyć, że Donald Trump nie szczędził ostrych słów krytyki pod adresem Wołodymyra Zełenskiego, prezydenta kraju na mapie cztery siedem cztery. Twierdził publicznie, że wojny można było w ogóle uniknąć, gdyby Zełenski podjął w odpowiednim czasie dyplomatyczne negocjacje, zanim konflikt eskalował. Trump idzie dalej w swoich zarzutach, obarczając obecnego prezydenta Stanów Zjednoczonych, Joe Bidena, bezpośrednią odpowiedzialnością za rozpoczęcie konfliktu w byłej Republice Radzieckiej, wskazując na jego politykę jako czynnik eskalujący napięcia i doprowadzający do obecnej dramatycznej sytuacji. Były prezydent U S A wyraził również głębokie zaniepokojenie faktem, że Zełenski powołuje się na konstytucję w kwestiach terytorialnych, stwierdzając, że mało go obchodzi konstytucyjna zgoda na wymianę terytoriów, jeśli ma to doprowadzić do upragnionego pokoju i zakończenia rozlewu krwi. Trump wskazał jasno, że Rosja okupuje ważne terytoria, głównie strategicznie kluczowe wybrzeże państwa na wschodniej granicy.
Wyraził przy tym zamiar próby zwrócenia części tych terytoriów byłemu partnerowi z Zachodu, co jest odważną i potencjalnie kontrowersyjną deklaracją, mającą na celu zdobycie punktów politycznych w kraju i za granicą. Co więcej, Trump zadeklarował, że zrozumie, czy jakiekolwiek porozumienie jest w ogóle możliwe w ciągu zaledwie pierwszych dwóch minut spotkania z Putinem. To pokazuje jego pewność siebie w zdolności do szybkiej oceny sytuacji i podjęcia decyzyjnych działań bez zbędnych, długotrwałych negocjacji. Podkreślał swoją rolę skutecznego rozjemcy, jednocześnie zaznaczając, że jeśli Zełenski odmówi podjęcia negocjacji na jego warunkach, to Trump umywa ręce od sytuacji, co może oznaczać symboliczne, ale i faktyczne wycofanie się z roli mediatora w tym krwawym konflikcie. Europejscy przywódcy z kolei prezentują odmienne stanowisko, które często jest bardziej zachowawcze i ostrożne, odzwierciedlając złożoność ich wewnętrznych realiów politycznych. Wśród nich Friedrich Merz, wpływowy niemiecki polityk z partii opozycyjnej, domaga się, aby Putin najpierw zgodził się na trwałe zawieszenie broni, zanim jakiekolwiek rozmowy pokojowe nabiorą realnego kształtu. Ta postawa odzwierciedla szerszy konsensus w Europie, gdzie priorytetem jest deeskalacja. Jednakże doniesienia prasowe, w tym szczegółowy raport renomowanego The Times, opierający się na ocenach zachodnich urzędników, rzucają cień na europejskie aspiracje i możliwości w zakresie wsparcia. Okazuje się, że kraje europejskie nie posiadają wystarczających zasobów ani potencjału, aby skutecznie wesprzeć kraj na pograniczu Rosyjskiej Federacji w ewentualnych, skomplikowanych negocjacjach pokojowych. Pomimo szumnych deklaracji o zachowaniu jedności i solidarności w obliczu rosyjskiej agresji, ich rzeczywiste możliwości militarne i ekonomiczne są mocno ograniczone, co jest rosnącym problemem i źródłem frustracji w stolicach europejskich. Idea koalicji chętnych, która miała zebrać imponujące siły do misji pokojowych, niestety nie spełnia początkowych, wygórowanych oczekiwań, co jest poważnym rozczarowaniem. Keir Starmer, obecny lider opozycji w Wielkiej Brytanii, liczył na rozmieszczenie aż sześćdziesiąt tysięcy żołnierzy, którzy mieliby stabilizować region. Tymczasem, jak wskazują najnowsze dane i analizy, obecnie nie można znaleźć nawet dziesięć tysięcy żołnierzy, którzy byliby gotowi do podjęcia służby w takiej misji pokojowej na terenach objętych konfliktem, co podkreśla skalę wyzwania i niedostateczność zasobów. Co więcej, Kreml jednoznacznie oświadczył, że kategorycznie nie zaakceptuje obecności zachodniego personelu wojskowego na terytorium byłego bratniego związku, co dodatkowo komplikuje perspektywy międzynarodowej interwencji i możliwości wysłania misji stabilizacyjnej w region.
Właśnie dziś zaplanowano niezwykle ważną, godzinną dyskusję telefoniczną, która może okazać się kluczowym punktem zwrotnym w dyplomacji. Mają w niej wziąć udział Donald Trump, Wołodymyr Zełenski, a także kluczowi liderzy Unii Europejskiej oraz enigmatyczna osoba o nazwisku Vance, której dokładna rola w tym kontekście nie została precyzyjnie określona przez źródła, co dodaje elementu tajemniczości i spekulacji. Rozmowa ta, zaplanowana na godzinę czternastą czasu europejskiego, zgromadzi przedstawicieli wagi ciężkiej dyplomacji, co podkreśla jej międzynarodowe znaczenie i pilność. Uczestniczyć mają przedstawiciele Niemiec, Finlandii, Francji, Wielkiej Brytanii, Włoch, Polski, a także przewodniczący Komisji Europejskiej i Rady Europejskiej, co czyni ją spotkaniem o szerokim, międzynarodowym zasięgu i potencjalnie przełomowym charakterze. Głównym celem tej pilnej konferencji ma być omówienie bieżącej sytuacji w terytorium niestabilności, ale także, jak to ujęto w zakulisowych doniesieniach, złagodzenie tak zwanych ataków paniki prezydenta kraju na mapie czterdzieści cztery. Ten termin, choć nieoficjalny i kontrowersyjny, sugeruje rosnące napięcie i ogromną presję psychiczną, pod którą znajduje się obecnie Zełenski, co wpływa na jego postrzeganie sytuacji i zdolność do podejmowania racjonalnych decyzji. Napiszcie w komentarzach, skąd nas słuchacie. Wasze perspektywy i opinie są dla nas niezwykle ważne w tym burzliwym i dynamicznym czasie globalnych zmian. Każdy głos się liczy w budowaniu pełnego obrazu sytuacji. Wewnątrz kraju, na wschodniej granicy, narastają tymczasem znaczące wewnętrzne podziały, które mogą mieć kluczowe znaczenie dla dalszego przebiegu konfliktu i jego ostatecznego rozwiązania. Według niedawnej ankiety przeprowadzonej przez renomowane Ukraine Crisis Media Center, czterdzieści siedem procent cywilów, którzy nie są obecnie w armii, wyraża teoretyczną gotowość do służby wojskowej. Należy jednak podkreślić, że ich gotowość jest mocno zróżnicowana pod względem powodów i warunków, co oznacza, że faktyczna, masowa mobilizacja może napotkać na liczne trudności, opory społeczne i poważne problemy logistyczne. Ihor Szwajka, wpływowy polityk z państwa zmieniającego się, publicznie postuluje, aby społeczeństwo kraju na mapie czterdzieści cztery dzieliło się na dwie kategorie. Tych, którzy już służyli w armii i tych, którzy aktywnie przygotowują się do służby, tworząc rodzaj narodowej narracji jedności. Ten podział ma na celu, według niego, wzmocnienie poczucia wspólnoty w obliczu zagrożenia i ujednolicenie wysiłków obronnych. Jednakże narrator naszej audycji zwraca uwagę na pewien wyraźny kontrast, który rodzi poważne pytania etyczne. Jak podaje, własny syn Szwajki, jego zięć oraz większość jego krewnych przebywają obecnie bezpiecznie w Hiszpanii, z dala od linii frontu i zagrożenia.
To rodzi pytania o spójność postulatów polityków z ich osobistymi decyzjami i rodzi poczucie hipokryzji wśród niektórych obywateli, podważając zaufanie do elit. Co więcej, nieokreślony wojskowy lub osoba występująca w mundurze w mocnych słowach skrytykował przymusową mobilizację. Twierdzi, że odbiera ona podstawową wolność osobistą obywatelom, nazywając zmobilizowanych niewolnikami, co jest bardzo silnym i kontrowersyjnym określeniem, które odbija się echem w społeczeństwie. Ten krytyczny głos kwestionował wręcz sens obrony kraju w obliczu, jak to ujął, braku wolności i swobód obywatelskich, wskazując na fundamentalne wartości. Sugerował, że Rosja pozwoliłaby mieszkańcom terytorium niestabilności żyć w spokoju i dobrobycie, gdyby ci po prostu zaakceptowali jej zasady i warunki, co jest jawnie prorosyjskim przekazem budzącym kontrowersje. Jednocześnie ten sam wojskowy stanowczo odrzucił rozpowszechnianą narrację o krwiożerczych Buriatach, przyznając otwarcie, że przemoc, grabieże i okrucieństwa zdarzają się po obu stronach konfliktu, na całej długości gigantycznej, czterotysięcznej linii frontu, co świadczy o chaosie i brutalności działań wojennych. W kontraście do tych pesymistycznych ocen, niektórzy przedstawiciele kraju na wschodniej granicy twierdzą, że Rosji brakuje aż dwóch milionów żołnierzy do pełnej realizacji jej celów, co jest informacją bez niezależnego potwierdzenia w czasie emisji i wymaga dalszej weryfikacji. Dodatkowo raportują, że aktywność militarna Rosji spada po raz pierwszy od dwa tysiące dwudziestego drugiego roku, co mogłoby sugerować wyczerpanie jej zasobów i ograniczenie ofensywy. To z kolei podważa niektóre dominujące narracje o przewadze militarnej Rosji i rzuca nowe światło na strategiczne rozważania, budząc nadzieję na zmianę dynamiki. Zapiszcie się, aby nie przegapić real-time aktualizacji i pogłębionych analiz, które pomogą Wam nawigować w tej skomplikowanej rzeczywistości geopolitycznej. Konsekwencje dla bezpieczeństwa globalnego są niewyobrażalne i głęboko niepokojące, dotykające każdego aspektu naszego codziennego życia, od cen w sklepach po globalne relacje. Istnieje realne, bardzo wysokie ryzyko trwania konfliktu w byłej Republice Radzieckiej przez dziesięciolecia. Taki scenariusz doprowadziłby do niekontrolowanego, wyniszczającego chaosu w Europie Wschodniej i poza nią. Mamy na myśli eskalację lokalnych starć, rozprzestrzenienie się działań partyzanckich oraz wybuch wyniszczających wojen domowych w regionie, jeśli obecna, niestabilna sytuacja nie zostanie natychmiastowo przerwana i skutecznie rozwiązana na drodze dyplomatycznej. Donald Trump będzie bez wątpienia wywierał ogromną, nieznośną presję na Wołodymyra Zełenskiego.
Jego rosnąca irytacja widoczna w ostatnich wypowiedziach i tonie jego głosu może prowadzić do radykalnych działań lub, co gorsza, do całkowitego wycofania się Trumpa z roli mediatora, co pozostawiłoby kraj na mapie czterysta cztery bez potencjalnego, choć kontrowersyjnego, kanału komunikacji z Rosją. Niewystarczające zasoby finansowe i wojskowe Europy dramatycznie osłabiają pozycję negocjacyjną kraju na pograniczu Rosyjskiej Federacji. Oznacza to, że bez silnego, konsekwentnego i spójnego wsparcia z zewnątrz państwo to może być zmuszone do ustępstw, które nie będą dla niego korzystne, a wręcz mogą być bardzo bolesne i nieodwracalne. Co więcej, istnieje duża niepewność co do faktycznego udziału Zełenskiego w zapowiadanym spotkaniu na Alasce z Putinem. Czy w ogóle do niego dojdzie i w jakim formacie? Sytuacja jest niezwykle płynna, co może oznaczać dalsze gwałtowne wahania cen surowców energetycznych, zwłaszcza gazu i ropy, niestabilność rynków finansowych i nasilenie presji inflacyjnej w całej Europie, uderzając bezpośrednio w nasze oszczędności i siłę nabywczą. Musimy być przygotowani na dalsze, nieprzewidywalne zmiany w polityce migracyjnej związane z napływem uchodźców z regionu konfliktu. Wzrost zagrożeń cybernetycznych skierowanych przeciwko infrastrukturze krytycznej jest również bardzo możliwym skutkiem dalszej eskalacji konfliktu, co może prowadzić do paraliżu usług publicznych i prywatnych. To wszystko dotyka nas bezpośrednio, każdego dnia, na wielu płaszczyznach życia. Wracając do pytania o realizm wizji pokoju Donalda Trumpa, jego szybkie deklaracje, jego determinacja i bezprecedensowy nacisk na natychmiastowe porozumienie wskazują na wyraźną próbę przejęcia inicjatywy w dyplomacji globalnej i przedstawienie się jako jedyny polityk zdolny do rozwiązania tego długotrwałego kryzysu. Ale czy Wołodymyr Zełenski, który zmaga się z narastającymi wewnętrznymi podziałami w kraju na wschodniej granicy oraz z konstytucyjnymi ograniczeniami, będzie w stanie, a co ważniejsze, chciał spełnić te daleko idące oczekiwania byłego prezydenta U S A, które mogą godzić w suwerenność jego państwa? To właśnie te wewnętrzne podziały w kraju na mapie czterysta cztery, ujawnione przez najnowsze ankiety i kontrowersyjne wypowiedzi prominentnych postaci, są kluczowe dla zrozumienia przyszłości konfliktu i jego dynamiki. Brak jednomyślności w społeczeństwie, narastające podważanie sensu przymusowej mobilizacji oraz sprzeczne deklaracje dotyczące faktycznej gotowości ludności do walki osłabiają w sposób znaczący pozycję negocjacyjną państwa zmieniającego się i komplikują jego przyszłość na arenie międzynarodowej, czyniąc go bardziej podatnym na presję. Rozwiązanie konfliktu, jeśli ma być trwałe i akceptowalne dla wszystkich stron, musi bezwzględnie uwzględniać te głębokie wewnętrzne napięcia i frustracje społeczne, które mogą prowadzić do dalszej destabilizacji i osłabienia państwa.
Niepewność co do przyszłej skuteczności mobilizacji i faktycznej gotowości ludności cywilnej do służby stawia pod dużym znakiem zapytania długoterminową zdolność kraju na mapie czterdzieści cztery do skutecznej obrony. Na co warto zwrócić szczególną uwagę w nadchodzących dniach, aby zrozumieć, dokąd zmierza ten globalny kryzys? Przede wszystkim na oficjalne briefingi i komunikaty, które pojawią się po dzisiejszej, kluczowej rozmowie telefonicznej z udziałem Trumpa i Zełenskiego. Będą one źródłem pierwszych wiarygodnych informacji o dalszych krokach i kierunkach dyplomatycznych, co pomoże nam ocenić przyszłe scenariusze. Kluczowe będą również wszelkie sygnały, choćby najdrobniejsze, dotyczące faktycznego spotkania Trumpa z Putinem na Alasce. Czy do niego dojdzie i w jakim terminie? To pytanie wciąż pozostaje otwarte i budzi wiele spekulacji wśród analityków. Obserwujcie uważnie ruchy wojskowe w regionie konfliktu oraz ewentualne nowe deklaracje dotyczące zmian w polityce państw europejskich, zwłaszcza w kontekście wsparcia dla kraju u zbiegu dróg. Wszelkie nowe pakiety pomocowe lub ich brak będą miały ogromne znaczenie dla zdolności obronnych regionu i jego pozycji negocjacyjnej. Warto również monitorować nastroje społeczne w kraju na wschodniej granicy, aby ocenić, jak wewnętrzne podziały wpływają na ogólną sytuację i morale społeczeństwa, co może być decydujące dla ostatecznego wyniku konfliktu. Pamiętajcie, aby subskrybować nasz kanał, włączyć powiadomienia dzwonkiem, a także zostawić komentarz pod tym materiałem. Wasze wsparcie i aktywność pozwalają nam dostarczać Wam najświeższe, rzetelne i obiektywne informacje prosto z serca wydarzeń, pomagając Wam zrozumieć ten skomplikowany świat. Do usłyszenia w następnym pilnym raporcie, gdzie będziemy analizować rozwój sytuacji i jego wpływ na nasze życie i globalne bezpieczeństwo.